Czy wiedziałeś, że połączenie twojej kawy z niektórymi produktami spożywczymi może być tak samo szkodliwe jak palenie papierosów? Dokładnie tak. Co gorsza, być może robisz to od wielu lat, nie wiedząc, że przeciążasz swoje serce, uszkadzasz wątrobę, obciążasz trzustkę, a nawet przyspieszasz starzenie się swojego organizmu. Najnowsze badania naukowe przeprowadzone przez renomowane instytucje takie jak Harvard i Johns Hopkins wykazały, że niektóre produkty spożywcze, gdy są spożywane razem z kawą, drastycznie zwiększają ryzyko chorób serca, cukrzycy, problemów z wątrobą, nadciśnienia, arytmii, a nawet udarów. I wiesz, co jest w tym najbardziej przerażające? To dotyka głównie osoby po sześćdziesiątym roku życia, kiedy organizm naturalnie staje się bardziej wrażliwy i mniej odporny na takie metaboliczne wstrząsy. A jestem doktor Józef Nowak i dziś w jasny sposób ujawnię Ci, które dziesięć produktów nigdy nie powinno być spożywanych razem z kawą. I to nie wszystko. Zrozumiesz, jak te połączenia po cichu niszczą Twoje zdrowie. Poznasz sygnały ostrzegawcze, które wielu ignoruje i co najważniejsze, dowiesz się, co zrobić już od dziś, aby chronić swoje serce, wątrobę, mózg, a nawet żyć dłużej i lepiej. Dlatego już teraz zostaw lajka pod tym filmem i napisz w komentarzu, w jakiej formie najbardziej lubisz pić kawę na co dzień. Teraz, gdy już rozumiesz, jaki wpływ na twoje ciało może mieć kawa w połączeniu z pewnymi produktami, czas zanurzyć się głębiej i poznać każdy z tych ukrytych zagrożeń. Kawa sama w sobie jest jednym z najczęściej spożywanych napojów na świecie. Jest częścią codziennej rutyny milionów ludzi, zwłaszcza tutaj, w Polsce. Obudzić się, przygotować filiżankę gorącej kawy i poczuć niemal natychmiastową energię, to wydaje się być nieszkodliwym rytuałem. Ale czy na pewno? Prawda jest taka, że kawa ma znacznie większą moc, niż większość ludzi sobie wyobraża. To nie jest tylko źródło kofeiny. Według badania przeprowadzonego przez Johns Hopkins University w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym kawa jest w stanie stymulować produkcję kwasu w żołądku, przyspieszać bicie serca, zaburzać metabolizm glukozy i powodować gwałtowny wzrost poziomu kortyzolu, słynnego hormonu stresu. To oznacza, że sama kawa już wprowadza organizm w stan maksymalnej gotowości. A teraz wyobraź sobie, co się dzieje, gdy dodasz do tego produkty, które również mają działanie pobudzające lub dodatkowo obciążają układ trawienny. Efekt może być katastrofalny. Pierwszym dużym błędem, który wiele osób popełnia codziennie, jest łączenie kawy z czekoladą. Tak, ta para, która wydaje się tak przyjemna, skrywa prawdziwe zagrożenie. Problem polega na tym, że czekolada, zwłaszcza gorzka, zawiera teobrominę, substancję o strukturze chemicznej bardzo podobnej do kofeiny. Innymi słowy, kiedy spożywasz je razem, podwajasz dawkę substancji pobudzających w swoim organizmie. Może to prowadzić do niebezpiecznego wzrostu częstości akcji serca, podniesienia ciśnienia krwi oraz wywołać epizody lękowe, kołatania serca a nawet arytmii. A jeśli masz więcej niż sześćdziesiąt lat, ryzyko jest jeszcze większe. Badanie przeprowadzone przez Harvard T H Chan School of Public Health, opublikowane w roku dwa tysiące osiemnastym, wykazało, że osoby spożywające kofeinę w połączeniu z teobrominą miały aż o prawie trzydzieści procent wyższe ryzyko rozwoju tachykardii. A to nie wszystko. Odnotowano również wzrost przypadków nadciśnienia i zaburzeń snu. Dlatego jeśli kiedykolwiek miałeś uczucie przyspieszonego bicia serca lub czujesz niepokój po kawie, napisz w komentarzu słowo serce. To pomoże mi wiedzieć, że oglądasz i przede wszystkim, że dbasz o swoje zdrowie. A skoro mówimy o zdrowiu, przygotowałem dla Ciebie darmową książkę cyfrową, która jest przypięta w pierwszym komentarzu. Znajdziesz w niej pięćdziesiąt produktów przeciwnowotworowych, które pomogą Ci zapobiegać chorobom i poprawić zdrowie. Pobierz ją teraz, bo będzie dostępna tylko przez ograniczony czas. Ale jeśli myślisz, że na tym kończą się zagrożenia, przygotuj się. Kolejnym bardzo poważnym błędem jest picie kawy razem z ostrymi potrawami. Osoby, które lubią pikantne jedzenie, typowe dla niektórych regionów Polski, muszą szczególnie na to uważać. Kawa, jak już wspomnieliśmy, zwiększa produkcję kwasu w żołądku. Gdy połączy się ją z kapsaicyną, czyli substancją obecną w papryczkach chili, efekt to bezpośredni atak na błonę śluzową żołądka. Co dzieje się potem? Refluks, zapalenie błony śluzowej żołądka, pieczenie, bóle żołądka, a w poważniejszych przypadkach wrzody. Badanie przeprowadzone również przez Harvard T H Chan w roku dwa tysiące dziewiętnastym, które przez trzy miesiące obserwowało grupę osób mających nawyk picia kawy bezpośrednio po pikantnych posiłkach, dało alarmujące wyniki. Aż siedemdziesiąt procent z nich rozwinęło refluks żołądkowo-przełykowy, a prawie połowa miała wyraźne objawy zapalenia błony śluzowej żołądka. I to jeszcze nie wszystko. To połączenie powoduje także gwałtowny wzrost ciśnienia krwi i może przyspieszyć bicie serca, co jest niezwykle niebezpieczne dla osób z nadciśnieniem lub chorobami serca. A teraz dochodzimy do jednego z najczęstszych błędów, szczególnie wśród osób starszych. Kawa z mlekiem lub innymi produktami mlecznymi. Może się wydawać, że to nic groźnego. Dodać trochę mleka do porannej kawy lub wypić tradycyjną kawę z mlekiem. Ale wiedz, że to połączenie może powodować szereg cichych stanów zapalnych w twoim organizmie. Kawa, zwiększając kwasowość żołądka, potęguje negatywne skutki laktozy, zwłaszcza u osób, które mają nawet niewielką nietolerancję. Według badania National Institutes of Health, opublikowanego w roku dwa tysiące dwudziestym, Około sześćdziesiąt pięć procent dorosłych na świecie ma trudności z trawieniem laktozy, a ten odsetek jest jeszcze wyższy wśród osób po sześćdziesiątym roku życia. Jaki jest tego skutek? Wzdęcia, gazy, biegunki, skurcze jelit, a co gorsza stopniowe niszczenie flory jelitowej. To z kolei otwiera drzwi do przewlekłych stanów zapalnych, nasilenia objawów artretyzmu, a nawet osłabienia układu odpornościowego. Jeśli po kawie z mlekiem odczuwasz jakikolwiek dyskomfort trawienny, to prawdopodobnie właśnie to jest przyczyną. Jeśli do tej pory jesteś zaskoczony tyloma zagrożeniami, weź głęboki oddech, bo kolejny błąd jest jeszcze bardziej powszechny. Słynna kawa z fast foodem. Kto nigdy nie widział kogoś, kto zamawia kawę do hamburgera albo do porcji frytek? To połączenie to prawdziwa metaboliczna trucizna. Tłuszcze nasycone z ultra przetworzonej żywności, takiej jak hamburgery czy smażone potrawy, spowalniają wchłanianie kofeiny. To sprawia, że wątroba i trzustka muszą pracować podwójnie, aby wszystko przetworzyć. Skutkiem tego jest niebezpieczny wzrost poziomu glukozy, podwyższenie złego cholesterolu i ogromne obciążenie układu sercowo-naczyniowego. Badanie opublikowane przez Harvard Medical School w roku dwa tysiące siedemnastym wykazało, że osoby łączące kawę z fast foodem mają dwukrotnie większe ryzyko zachorowania na cukrzycę typu drugiego oraz około trzydzieści procent większe ryzyko zawału serca lub udaru mózgu. Najstraszniejsze jest to, że te skutki są ciche i kumulują się z czasem. Oznacza to, że szkody powstają powoli, bez świadomości osoby, która je popełnia. Jeśli znasz kogoś, kto ma taki nawyk, albo jeśli sam kiedyś łączyłeś kawę z fast foodem, napisz w komentarzu słowo alert. To pomoże mi zrozumieć, jak bardzo ten film jest dla ciebie ważny, a jeśli myślisz, że na tym kończą się problemy, prawda jest taka, że wiele osób popełnia kolejny błąd. Picie kawy razem ze słodkimi bułkami, ciastami albo jakimkolwiek innym pieczywem cukierniczym. To połączenie to bezpośrednie zaproszenie do rozwoju insulinooporności. Cukier zawarty w tych produktach w połączeniu z kofeiną powoduje niebezpieczne skoki poziomu glukozy we krwi. To z kolei wywołuje błędne koło, nagły przypływ energii, a zaraz potem zmęczenie, co prowadzi do ciągłego uczucia głodu i gromadzenia tłuszczu w okolicach brzucha. Badanie przeprowadzone przez Harvard T H Chan, opublikowane w roku dwa tysiące dziewiętnastym, było jednoznaczne. Osoby, które regularnie mają ten nawyk, podwajają ryzyko rozwoju insulinooporności, a w konsekwencji zespołu metabolicznego. A dla osób po sześćdziesiątym roku życia ryzyko jest jeszcze większe, bo metabolizm naturalnie zwalnia. Jeśli myślałeś, że problem dotyczy tylko słodyczy, Musisz wiedzieć, że nawet jogurty mogą być pułapką, szczególnie te słodzone. Picie kawy razem ze słodzonym jogurtem to jak zrzucenie na organizm bomby z cukru i kofeiny. Skutek? Ogromne przeciążenie trzustki, wysokie ryzyko stanu przedcukrzycowego i znacznie zwiększone prawdopodobieństwo rozwoju chorób sercowo-naczyniowych. Badanie opublikowane przez American Diabetes Association w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym wykazało, że osoby, które regularnie spożywają to połączenie, mają aż o trzydzieści pięć procent wyższe ryzyko zachorowania na cukrzycę typu drugiego. Najgorsze jest to, że wiele osób dowiaduje się o tym dopiero wtedy, gdy choroba jest już w zaawansowanym stadium. Ale to jeszcze nie koniec. Kolejnym powszechnym błędem jest picie kawy razem z tłustymi produktami, takimi jak bekon, kiełbasy czy żółte sery. To połączenie powoduje ogromne obciążenie wątroby i niebezpiecznie podnosi poziom złego cholesterolu. American Heart Association w badaniu przeprowadzonym w roku dwa tysiące dwudziestym wykazało, że takie połączenie zwiększa poziom cholesterolu L D L prawie o trzydzieści procent. Co więcej, zwiększa ryzyko nadciśnienia i miażdżycy. Jeśli często czujesz zmęczenie, masz wysokie ciśnienie lub zdiagnozowano u ciebie stłuszczenie wątroby, czas zastanowić się nad zmianą tego nawyku. A jeśli myślisz, że jedzenie suszonych owoców razem z kawą jest zdrowszą opcją, muszę cię rozczarować. To wcale nie jest takie dobre. Suszone owoce są bogate we fruktozę, a gdy połączy się ją z kofeiną, powodują one niebezpieczne skoki poziomu glukozy. Badanie opublikowane przez American Diabetes Association również w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym wykazało, że to połączenie zwiększa ryzyko stanu przedcukrzycowego o ponad trzydzieści procent. Zmęczenie, zawroty głowy i gwałtowne wahania energii to tylko niektóre z objawów, że twój organizm cierpi z tego powodu. I na koniec jeden z największych błędów – kawa z napojami energetycznymi. Połączenie dwóch niezwykle skoncentrowanych źródeł kofeiny natychmiast naraża twoje serce na ogromne ryzyko. Harvard T H Chan w niedawnym badaniu z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego udowodnił, że ryzyko wystąpienia arytmii wzrasta aż o pięćdziesiąt procent po spożyciu tej mieszanki. A dla osób po sześćdziesiątym roku życia zagrożenie jest jeszcze większe. Jeśli dotarłeś aż tutaj, gratuluję. To oznacza, że naprawdę dbasz o swoje zdrowie. Teraz już wiesz, które połączenia z kawą mogą ci szkodzić, nawet jeśli nie zdawałeś sobie z tego sprawy. Dlatego zasubskrybuj kanał, zostaw lajka i napisz w komentarzu „Kocham kawę”, żebym wiedział, że oglądałeś do samego końca. A kolejny film już czeka na ciebie. W nim dowiesz się, które siedem produktów najlepiej jeść wieczorem po sześćdziesiątym roku życia. Do zobaczenia!